Mhm, dobrze, kobieto.
Said he found some leads for you.
Rozumiem to. Mhm.
I hope they check out.
Okej, resztę się stron.
Nie, nie chcę z tobą gadać.
As much fun as that payday loan car chase thing was, we cannot be doing that every month.
Odwal się. Odwal się. Zamknij mordę. Zamknij mordę. Dziękuję.
Hanach ona się nazywa? Może Nanach? Name. Mogę ci wejść.
Mój kawał się powiódł.
Twój kawał polega na tym, że coś w, w mordę, nie?
Em.
Super, no wypisik, że wszedł z auta, nie? Twój kawał się tak powie, że...
<laughs>
Ale misja, huh, jechaliśmy.
Nieźle. Pomógł z Kevem.
This place has so much potential.
Em.
I can't wait to decorate.
Dlaczego?
I've got a list of stuff that'll really complete the vibe, you know?
We don't exactly have the budget for home decor right now.
Dlaczego zostałeś kitlem?
No problem. There's a nice cheap way. Come with me to Fort Cullen and I'll show you.
Ja rozumiem, o co ci chodzi.
To nie Saints Row, to nie Saints Row trzy.
Myślę, że może być zajęty.
There's a bunch of cool collectibles around town that would look amazing in the church. All we have to do is find a thing we want, snap a picture, and boom. It'll just show up there.
Really? How does that work?
It works.
Yeah, but how?
Przykro mi Kevin sobie siadł. Ja na
Just works.
Em.
ziemi.
Don't overthink it.
Do you know someone with like a three D printer or something?
Czemu, czemu lewitujesz przede mną? Czemu właśnie zniknąłeś?
I do, actually. Remember Teddy?
Nie wiem.
Your ex? The guy with the ponytail?
Ja się, że się lewitował.
Other ex-Teddy. The woman with the mohawk.
<laughs> Właśnie widzę.
Auto wyleciało nam w powietrze. <laughs> Co że ma tańczy?
Right, so here's how it works. I think the Western Golden Cannon would rock at the church.
Dobra, przejąłem auto twoje.
Just take a picture of it.
Take a picture of it.
A, no, picture.
Za blisko, za blisko, za blisko, za blisko, za blisko. Jak nie jesteś w środku, k***a, blisko, za blisko.
Wow!
All right, let's head back and see what we got.
Złotą armatę mamy zdjęcie.
Nieźle. Zawsze marzyłem o zdjęciu armaty.
So Teddy, she was cool.
She still is. I was thinking maybe next time we do a karaoke night, I'll invite her. Unless she's back with Melissa, of course.
Ugh, Melissa.
She has a good heart.
Melissa.
Mm, Melisa. Napiłbyś się meliski?
Myślę, że napiłem się herbatki. A kawę, kawę już wypiłem.
Ja właśnie wpadłem do środka.
Chyba nie chcę.
Ja nie chcę wpadać do środka.
Ooh, how about we put the cannon here? Nice. That looks badass. Keep a lookout for the rest of the shit on that list, huh? This place has so much potential.
Robiąc zdjęcie armaty, mogę armatę położyć tutaj.
Cześć. Nie możesz, kłamiesz. Ta misja się nie liczy, jako misja robimy kolejną.
Piórowie,
To było za krótkie.
No jest szansa, że to może być prawda. Meet the gang, gang, bang. Get to know the members.
Wow, wow, wow.
Eli. Mogli, mogli dać, że na przykład Eli potem zmienia imię na Zimos, nie? I staje się dziwakiem.
Oh. A może Pierce?
Myślę, że Pierce nie ma takiej szczeny jak on, ale Zimos jest taki basicowy, gdyby nie jego okulary, jego, gada, jego różdżka pozwalająca gadać, jego fetysze, dużo rzeczy. Bardzo dużo rzeczy. Chodźmy na kutasa. Siadaj do kutasa.
Kite Eyes.
Cześć. Gratulacje.
No, nie otworzyłem drzwi, wsiadłem.
Okej. To jest pytanie.
Raz. Teraz już wiem, co się kupuje. Nie mogę strzelać, nie wiem czemu.
Aby to nie była misja przed nami, bo...
Kontynuuj, nadal nie mogę strzelać.
O! Tepniemy się chyba do tej misji jeszcze.
O, i teraz nagle scenka, nieźle.
Szybciej. A!
O.
Boże, mamy zniszczone auto.
<laughs>
You busy? I need your help with something. It's really important.
No są zniszczone lekko, kilka. Bez grupy jesteś na to.
Wrum.
Nie strzelać, nie przeładowywać, nic nie mogę.
Nieźle się to zrobiło.
I'm here. What's up?
We need to get over to F B's ASAP. They're re-releasing the Mecha Burger.
The what?
The toy! Don't you remember? It looks like a hamburger but turns into a robot. Limited edition re-release. Let's go!
Robot. Wow, co ty robisz?
Gwiazdy.
No to jadę.
You know, I think I had a Mecha Burger way back when.
Chodź, Kevin.
Everybody had one the summer I was nine. It was the most popular kids' meal toy F B's ever produced.
Kevin przynajmniej nie, nic nie umie chodzić do, do auta jak taki człowiek.
And you want to relive your childhood. Sure, no problem.
Oh, shit.
O cholera.
Do you think they're all here for the Mecha Burger?
Doesn't matter if they are. We can just muscle up to the head of the line.
Próbował sobie auta, aby do drive-thru lecieć. A naprawdę jego marzenie to zamówić drive-thru? Kiedy tak, to chyba bogaty człowiek z niego. Chyba też zioło zapalę sobie. Zawsze pal ziółko, gdy możesz.
Stoję przy okienku.
Pierwsza zasada Newtona.
<laughs> Cześć.
Co?
Welcome to F B's. Can I take your order?
Uh, yes, hi. May I please have a chicken brat box meal with a Mecha Burger toy? In purple if you have it.
We're out of Mecha Burgers.
Shit. Well, there's another F B's in Marina del Lago. Let's try there. If the Marina's F B's is also out, the next closest is a Mercado.
Rura.
And there are two in the flats, but we should try Mercado first.
Dude, why is it so important to get a new one of these?
A!
Oh, I didn't have an old one. I never got one when I was a kid.
Em, wpadłem do wody.
It came out when I was in foster care, so, you know.
No, to nie jest mój problem.
Oh. Right, let's get you a fucking Mecha Burger.
No jakby <laughs> bardzo nie.
Gdzie, gdzie mnie przeteleportowało teraz? A, to kościół? Chyba tak.
What the hell are the idols doing here?
Being pretentious anarchists and getting in everybody's way, what else?
Well, they're between me and my kid's toy, so let's fix that.
Ona i doli, dobra, wychodzę z tego auta, nie chcę mi się pokonać, pokonać ich.
Eee.
Właśnie.
No kuźwa, biegaj po tych schodach, idiot. Jest, jak on wolno biegnie. Gdzie to jeszcze minąłem to? Brawo ja.
Nie chciałem wchodzić do tego auta, przykro mi.
That's the last.
Chodź. Już burgera znowu tylko zostanie.
Hey, my friend here needs a chicken kids meal with a Mecha Burger toy.
Wow.
In purple.
They're all gone. Those horrible people in pink stole the entire shipment. They said something about striking a blow against capitalistic materialism and soggy French fries.
Wow.
Fucking idols.
They really are a bunch of thugs, taking joy from children.
Fuck children! They took joy from you!
A, chyba był szybszy.
Buckle up!
Czy on jedzie już? Jakiś taki transport F B.
There they are. Get them to pull over.
Not sure whether to ram or shoot.
Whatever. Just don't blow up the delivery car.
Co? Mogę po prostu...
Um.
So thank you're doing this for me.
Czekaj, nie strzelaj, kurwa. O kurwa. Kevin, wysiadaj.
Oj, chyba wybuchasz.
Another one down.
Kevin, wysiadaj katapultą chyba. Katapultą, żeby jak... Boże.
No i zamaj tam.
Dobra, to ja teraz zadanie zrobię, <laughs> zniszcz go. Ja idę do innego auta jakiegoś większego, lepszego.
Ehm. No tak. Emocjonujący tak naprawdę nie, pościg.
Ale... W...
Gin.
Fair Lady leci Skimmers. To ja mogę słuchać tego.
Wrum, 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 wracaj tu. Puh.
Potem mam też problem z myszy plus A możesz, wiesz, taranować, nie?
Wa- Właśnie to zrobiłem i chłop wpadł i się ruszyć nie może.
Dobrze, nie? Tylko... On wysiadł.
Ja wypadłem.
Jest git.
There! You are now the proud owner of five hundred limited edition Mecha Burgers.
To już zepsuję...
Uh, might as well But maybe sometime you could help me bring the rest down to the county orphanage?
A, dwa lata zapomniałem, jak działa. Żarcie z, z fast foodów.
<laughs>
Takie fast, że chemia.
Absolutely.
I still have that old Santa Claus costume somewhere.
Doesn't that costume have a shirt?
Not when I wear it, baby.
Mieliśmy jechać do kościoła. Co się stało? Czemu się misja zakończyła? Nie mam pojęcia, ale...
Chyba pojechaliśmy.
Zawsze myślę, że... Zawsze się boję, że gra zaraz jakby wypie...
Uuu, ale stroje.
że jakby misja nieudana, nie wiadomo dlaczego i ponownie robię ją.
<laughs> Wow, Kev używa stąd pistoletu maszynowego. Niesamowite.
It's very cool, very amazing game. Ale chłopie, widziałeś,